Krolik, 5 złotych. Siema, dokładam swoją cegiełkę do szczytnego celu.
A, dzięki królik, dzięki za piątaczka. Dzięki, dzięki. To będzie?
Zelek, 10 złotych.
O kurde, 10 zł.
Dokładam się do karnetu.
Dzięki, dzięki. Dzięki byku za dyszkę. Kurde, takiego dużego donata nie dostałem dawno.
Krolik, 5 złotych. Nie ma za co dziękować.
Znowu 5 zł. Dzięki ci bardzo. Królik, jesteś mistrzem. Kolejny.
Zelek, 20 złotych.
Ja pierdzielę, znowu 20 zł.
Dobra, to masz.
<laughs> Dzięki, kurde. Ziomek. Już 3 dychy wysłał. Pół celu mamy. Jak dobiję celu, to autentycznie kupię, żeby was nie okłamać. Kupię sobie karnet na siłkę i będę jeździł na siłownię.
Zelek, 10 złotych.
Dobra. Pokażę.
Za szczerość.
Pokażę. Za donaty pójdę na siłownię.
Zelek, 10 złotych.
Kurwa.
Trzymam za słowo.
Ja pierdzielę, dzięki znowu za dyszkę. A ja nie chodzę na siłownię, bo ja się stresuję, serio, wiecie? Ja mam takie coś, że ja dlatego nie poszedłem na siłownię, tylko ćwiczę na drążkach, bo tam musiał ta myśl, że ja wchodzę i jest tyle maszyn i ja nie wiem, która co do czego jest.
10 złotych. Nie wyzywaj, haha.
No do...
Zelek. 18 złotych 68 groszy.
Ja pierdzielę, co jest?
Masz do 100%.
<laughs> Gościu co zrobił? Ty jesteś mistrzem, Zelek. Walimy pompki. Dobra. O, działa czat. Zajebiście. Walimy pompki, dzięki. Dzięki za donate. O kurwa. Ja pierdolę, chyba ze 30 zrobiłem.
Procent będzie.
100% jest. Dobrze, mordy.